Witam serdecznie. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy rozmiar penisa ma znaczenie? Jeśli tak, no to jakie? Duży, mały, średni, gruby, malutki? Zapraszam. Z badań jasno wynika, że większość mężczyzn uważa, że rozmiar ich członka jest średni. 22% uważa, że ich członek jest ponad miarę, jest bardzo duży i zaledwie 12% mężczyzn uważa, że ich członek jest mały. Co ciekawe, 85% przebadanych kobiet, które były bądź są w heteroseksualnych związkach, powiedziało, że rozmiar członka ich partnerów, ich kochanków jest wystarczający. Co ciekawe, 85% mężczyzn nie jest usatysfakcjonowanych z rozmiaru swojego członka. Dlaczego? Myślę, że przede wszystkim chodzi tutaj o stereotypy. Duży, potężny członek, fallus, kutas utożsamiane są przede wszystkim z siłą, statusem społecznym, sprawczością, mocą, z męskością. Niestety stereotypy mają to do siebie, że często przedstawiają czarno-białe obrazy. Brakuje w nich bardzo wielu czynników, brakuje różnych innych rzeczy, które również wpływają na sprawczość, męskość i status społeczny. Jest to, można powiedzieć, takie dosyć duże uogólnienie. Co o rozmiarze członka mówią kobiety? Na darmowej grupie Kobieca Seksualnosc na Facebooku kilka tysięcy kobiet codziennie rozmawia o seksie. Rozmawiamy tam na wiele tematów. Jednym z tematów, które często się pojawiają, to jest właśnie satysfakcja seksualna, rozmiar penisa. Zastanawiamy się, co właściwie jest dla nas ważne w seksie, czego oczekujemy i co sprawia, że czujemy się zadowolone, że mamy orgazmy i przeżywamy seksualność w taki sposób, który daje nam satysfakcję.
To, co mówimy na grupie, bardzo zgadza się z tym, co mówią badania. Większość kobiet uważa, że jasne, rozmiar ma znaczenie, ale nie znaczenie w kwestii wielkości ani grubości, ale głównie dopasowania. Dla kobiety, która dopiero zaczyna współżycie, penis średniej wielkości może wydawać się bardzo duży. Dla kobiety, która urodziła piątkę dzieci, penis średniej wielkości będzie mógł wydawać się mały. Wszystko zależy od naszego postrzegania, od doświadczeń, jakie mamy jako kobiety, od naszych ulubionych pozycji, od tego, czy preferujemy seks oralny, seks analny, czy seks standardowy i w jakich proporcjach, w jakich ilościach. Tutaj jest bardzo wiele czynników, które wpływa na naszą satysfakcję seksualną. Więc wracając do rozmiaru członka. Jest takie dosyć ciekawe powiedzenie angielskie, które zacytuję, potem przetłumaczę. Myślę, że ono świetnie obrazuje to, czym tak naprawdę jest rozmiar członka. It's not the size of the boat that matters, but the motion of the ocean. Nie rozmiar łódki ma znaczenie, ale ruch oceanu. I bardzo wiele kobiet mówi o tym, że to właśnie technika, umiejętność, ruch, głębokość, natężenie ruchu, to wszystko wpływa na to, czy czujemy się usatysfakcjonowane i czy osiągamy orgazmy. Pochwa jest bardzo wrażliwa na bodźce, no tak samo jak łechtaczka. Jest wiele sposobów na to, aby doprowadzić kobietę do orgazmu. Penis to oczywiście jeden z kilku sposobów. Przecież jest też seks oralny i wiele kobiet uwielbia seks oralny, szczególnie jeżeli chodzi o pieszczoty łechtaczki. Wiele osób uwielbia również stymulację łechtaczki i pochwy jednocześnie palcami. Kochanek, który rozumie ciało swojej partnerki, wie, jak je stymulować, rozumie, w którym miejscu mniej więcej znajdują się punkty rozkoszy w pochwie swojej kochanki, będzie potrafił ją stymulować na wiele sposobów. Jasne, że członek jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o seks, ale nie jest to tylko jedna i wyłącznie ważna sprawa. Tutaj przede wszystkim też chodzi o uczucia, o poczucie bezpieczeństwa, o zrozumienie, no i przede wszystkim znajomość swoich własnych potrzeb i potrzeb partnera, partnerki. Bardzo ważna jest kwestia dopasowania. No, każdy lubi inne pozycje, inną atmosferę. Kwestia jest taka, żeby dopasować je w sposób, który zadowoli obie strony.
Czasami zdarza się to po prostu od razu. Jest to chwila, jest jakaś niesamowita chemia, która sprawia, że jest flow, że ten seks po prostu płynie. Ale w większości sytuacji trzeba się dopasować, tak jak w życiu. Trzeba się nauczyć, co lubimy, czego nie lubimy, w jaki sposób to robić. Jeśli chcesz być dobrym kochankiem, to podsumowując, jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim jest to więź, którą tworzysz z kobietą. Chemia, technika i umiejętności, które stosujesz właśnie w seksie. I to jest też różnorodność. To nie jest tylko penetracja, ale to też jest seks oralny, seks analny, jeżeli oboje wyrazicie na to zgodę. To jest dotykanie, pieszczoty, bycie razem, tworzenie, przebieranie się. No, seks jest niesamowity i daje bardzo wiele możliwości, także tutaj wyobraźnia bardzo się przyda. Seks czasami to jest szepnięcie jakiegoś erotycznego słowa w ucho. To jest pocałowanie szyi, to jest pogłaskanie po piersiach, po brzuchu. Czasami takie rzeczy w grze wstępnej są niezwykle istotne i to one powodują, że orgazmy są naprawdę niesamowite. Penetracja jest ważna, jasne, ale nie najważniejsza. Również ważna jest pozycja. Chodzi o to, żeby obie osoby czerpały z seksu i robiły to, na co mają ochotę. Ważna jest chemia, ważny jest nastrój. Dosyć istotne jest też dopasowanie pod względem długości stosunku. Czasami my, kobiety, mamy ochotę na to, żeby seks trwał dłużej i ważne jest, żebyśmy o tym jasno mówiły, żeby kochanek wiedział, o co chodzi. A czasami lubimy, kiedy seks jest szybki, krótki, dynamiczny. Czasami lubimy dłuższą grę wstępną. Czasami wolimy nawet ją pominąć i przejść od razu do stosunku. To wszystko zależy i tutaj to, co jest kluczem do dobrego seksu, to jest umiejętność czytania sygnałów, ale też przede wszystkim umiejętność komunikacji w seksie. Dlatego przede wszystkim pytania, rozmowy w trakcie seksu. One mogą być romantyczne, mogą być erotyczne, mogą być namiętne, ale nie obawiaj się pytać, sprawdzać, szukać. Seks to jest doświadczenie, to jest przygoda. To, co również ma znaczenie w seksie, to siła, moc, natężenie ruchu. Nie bójmy się rozmawiać, nie bójmy się pokazywać tego, co nam sprawia radość, co daje satysfakcję. Czerpmy z seksualności. Seksualność jest jak gotowanie. Dobry kucharz nie potrzebuje ogromnej patelni, nie potrzebuje ogromnego noża. On z trzech składników małym nożykiem potrafi zrobić niesamowitą potrawę.
która satysfakcjonuje wszystkie kubki smakowe. Dlatego czerpmy z seksu, czerpmy z tej radości, przyjemności, tak jak potrafimy, ale rozwijajmy się, uczmy się, szukajmy tych punktów, które są erogenne, które dają satysfakcję. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę super namiętnych przeżyć.